Ustawa o wychowaniu w trzeźwości mówi jasno, nie można promować alkoholu, nie można sprzedawać alkoholu osobom nieletnim, ale jest taka szara strefa albo grząski grunt w postaci takich oto przepysznie wyglądających kolorowych czekoladek i słodyczy, w których przecież jest alkohol.
Nisza.
No i my chcemy sprawdzić dzisiaj, ile tego alkoholu jest, co może nam zrobić, no i w ogóle, co ten alkohol robi nam z głową.
I czy działa? Adam Mirek, popularyzator nauki, jest naszym gościem i będzie robił na naszej pani Ani eksperymenty.
Ja zrobię ten eksperyment, bo Adam jest, jest nadzorcą tej całej sytuacji.
Przyzwoitym człowiekiem.
Pani Aniu, proszę tutaj, ma pani alkomat. Zakładam, że pani jest trzeźwa.
Bardzo dobrze pan zakłada.
Żebyśmy się, żebyśmy się nie pomylili, Aniu.
Proszę dmuchnąć, ja tutaj będę sprawdzał.
Zaraz sprawdzimy.
Mocno, z całej siły. Proszę cały czas dmuchać, nie przestawać. Jeszcze. No i przykro mi, ale jeszcze pani musi dmuchać. Bo on tu odlicza ten alkomat w dół. Proszę się nie śmiać, bo wygląda pani na osobę nietrzeźwą.
Jeszcze.
Przez to. No i teraz czytamy. No przykro mi, ale chyba nas pani oszukała. Albo alkomat jest uszkodzony.
Albo trzeba trochę cierpliwości.
No wydaje mi się, proszę państwa, że nie jestem w stanie zinterpretować tego wyniku.
<laughs>
Jeszcze raz pani musi dmuchnąć. Przepraszam, to jest telewizja na żywo.
To się wszystko może zdarzyć.
Alkomaty czasami nie działają. Wymienić pani rurkę, czy w tą starą pani będzie dęła?
Niech będzie to stare.
Proszę jeszcze raz. Tylko nabrać powietrza w płuca. Jak ja mam tutaj pouczać?
Wtedy mnie nie śmieszyć. Już jestem gotowa.
Proszę bardzo. Tutaj szeregowy Prokop nakazuje. Kontrola drogowa. Teraz.
Jeszcze.
Mor. Jeszcze dwadzieścia sekund.
Jeszcze.
Jeszcze. I spod płuc. No, powiedzmy, że jest zero, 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 dwa. Czyli pani Ania zjadła czekoladkę. Nie podglądaj.
Zjadła wcześniej może.
Tak.
zero zero.
Jest zero zero.
Dobrze.
Pani Ania będzie teraz um, jadła słodycze, bezkarnie.
Doroty nie sprawdzamy, bo wywali nam skalę, więc lepiej nie. Pani Aniu, proszę śmiało jeść.
Ach.
Mhm.
Aż do pierwszych objawów. Wie pani czego?
Mm.
Dobre?
Mhm.
A jest w środku alkohol?
A może jest, ewidentnie.
Jest.
Czuję go.
No, jakiś likier.
To my będziemy w międzyczasie rozmawiać z Adamem, a tak. pani Ania sobie będzie tu jadła. Adamie, dlaczego przyniosłeś ze sobą jajko i co to ma wspólnego z naszym mózgiem?
Przyniosłem też butelkę spirytusu.
Okej.
I to takiego mocnego, prawdziwego.
Mocnego, dziewięćdziesiąt sześć procent, dlatego że chciałbym wam pokazać, jak y, symbolicznie y, alkohol może wpływać na nasz mózg. Bo nasz mózg, tak samo jak białko jaja, zbudowany jest z białek. Y, I oczywiście ten eksperyment nie jest... O, to jajko jest jakieś dziwne.
Nieświeże.
Ojajaj. Tania produkcja.
Przepraszamy, poprosimy świeże jajo. A ja
Dobra, to ja w tym
Nie,
przyniosę, Adam.
czasie...
no ale to też się zetnie, nie?
Nie.
Nie, musi być bez żółtka. Będę nalewał...
Czyli nic nam nie działa dzisiaj.
<laughs> Będę nalewał ten spirytus. Posłuchajcie, bo etanol, yy, znaczy yy, alkohol, który my nazywamy potocznie alkoholem, to tak naprawdę roztwór substancji, która nazywa się etanol. Jest to cząsteczka C dwa H pięć O H, bardzo prosta cząsteczka chemicznie, która ma zdolność przenikania bariery krew-mózg, przez co Oczywistym jest, że ten alkohol będzie miał wpływ na, na to, jak ten mózg nasz działa.
Mhm.
Oczywiście też będzie ten wpływ krótkotrwały oraz długotrwały. Dobra, spróbujemy drugie jajo.
Czyli alkohol denaturuje białko, to jest pierwszy wniosek, ścina je.
Teraz będzie dobrze.
Tak jest, zaraz to zobaczymy na własne oczy. Dobra, mam białko.
Żółtko odkładamy.
Ale czy w podobny sposób y, ścina się białko również w naszym organizmie?
Dobra, dodam tu. No nie osiągniemy stężeń tak wysokich alkoholu po wypiciu go, ponieważ tu, tak jak mówiłem, mam dziewięćdziesiąt sześć procent. Natomiast te stężenia, które my osiągamy, czyli te kilka promili, wpływa na pracę neuronów. Nie zabija neuronów, tak jak można by się nam wydawać, że ścina je, ale zaburza bardzo przepływ informacji pomiędzy neuronami i te informacje wówczas, te neurony działają zupełnie inaczej.
Mhm.
Zaburza się neuroplastyczność naszych mózgów, zaburzają się różne funkcje poznawcze, więc na tym to właśnie polega.
Teraz białko do spirytusu.
Dobra, wlewam białko do spirytusu.
Jemy.
Zostało zabarwione na czerwono, tak jak nasz
Jeszcze jedna.
Na pewno?
mózg na różowo.
Tak.
Tak jest. O, proszę bardzo.
Już się zaczyna ścinać.
Od razu zaczęło się ścinać.
Nie wygląda to dobrze.
Nie wygląda to dobrze. Oczywiście nie, nie dzieje się coś takiego w naszej głowie, ale ten eksperyment zmusza do pewnej refleksji, że nasz mózg nie jest obojętny na działanie tej cząsteczki C dwa H pięć O H.
Mhm.
Mm, Mózg jest w trakcie spożywania alkoholu wyłączany stopniowo. Na początku przy około jednym promilu to jest czterdzieści procent mózgu, które nie działa i tak dalej, i tak dalej. Zwiększa się ten procent, aż kiedy osiągniemy to sto procent przy około czterech promilach, wówczas wyłącza się również pień mózgu, czyli ta część, która jest ważna, odpowiada za funkcje życiowe, oddychanie, przełykanie i tak dalej, co może
Mhm.
Najważniejsze.
doprowadzić do śmierci.
Dlaczego? A, będziesz chciał mierzyć pani Ani...
Yy, tak, ja włączam tu maszynerię, wy sobie gadajcie.
Pani Aniu bezkarnie, pani je i je. E, chcę zapytać się, dlaczego nie mamy koordynacji, jeśli jesteśmy po alkoholu?
Zjadła już pani z cztery czekoladki albo i pięć.
Dlaczego idziemy niepewnym krokiem?
Chwila.
Dlaczego się potykamy albo przewracamy przy dużej ilości alkoholu?
Tak, alkohol działa we wszystkich obszarach mózgu, między innymi właśnie w móżdżku. Jest to taka mała część mózgu, która odpowiada za koordynację, za ruch, za równowagę, więc kiedy działanie tej części jest zaburzone, no to my wtedy się chwiejemy.
Dmi.
Zresztą działanie alkoholu na mózg jest takie, powiedzmy, dwustopniowe. Najpierw jest euforia, wydziela się dopamina, hormon nagrody, wydzielają się endorfiny.
Po to często sięgamy po alkohol.
Tak, hamują się, hamują się, hamuje się racjonalne myślenie, hamuje się lęk, dlatego tak
Jeszcze.
Nie, czekamy.
bardzo jesteśmy skorzy do działania i do, do wysyłania es em esów.
Tańczymy na stole i próbujemy skakać z balkonu.
Poważnie?
Natomiast później y, działanie jest trochę inne. Działanie jest uspokajające, działanie jest usypiające, depres, depre, depresyjnie działa alkohol na nasz, na nasz umysł, co sprawia, że na przykład wyłączany jest ośrodek tworzenia wspomnień. Hmm. Dlatego kiedy urywa się film, to tak naprawdę jest ten ośrodek działania wspomnień
Nie pamiętam.
Ja jeszcze raz, a już nie pokażę, bo się wyłączyło.
wyłączony.
Alkomat pokazał e, dramatycznie wysoką wartość, dwa przecinek sześćdziesiąt dziewięć.
Bezpośrednio po zjedzeniu.
Po zjedzeniu, tak.
To jest alkohol, który był jeszcze w ustach pani Ani, w jamie ustnej.
W jamie ustnej.
Ania, jesteś pijana.
Natomiast <laughs> w wydychanym powietrzu alkomat bada, bada skład alko-
Mm. Chcesz sobie usiąść?
Na razie
zawartość alkoholu. Natomiast jeżeli teraz ten alkohol trafi do żołądka i potem do krwiobiegu, no to będzie oczywiście go mniej w
Mm.
Niższy.
wydychanym powietrzu, ale to, na co warto zwrócić i trzeba, trzeba o tym pamiętać, że w tych cukierkach faktycznie ten alkohol jest, co zresztą zostało tutaj wykazane, więc
Ile trzeba ich zjeść, żeby po ich przetrawieniu mieć na tyle dużo alkoholu we krwi, żeby poczuć zagrożenie?
na tyle dużo, że dużo bardziej niebezpieczny robi się wówczas cukier z takich cukierków, bo to będzie kilkadziesiąt, około dziewięćdziesiąt takich cukierków.
Mm. Czyli wymioty.
Tak, to jest, to jest ta ilość, która odpowiada jednemu piwu. No ale nawet tak jak teraz pokazaliśmy, nawet w jednym cukierku ta zawartość alkoholu jest na tyle duża, że on w tym organizmie jest.
Mhm.
Zatem y, czy w przypadku dzieci, czy kobiet w ciąży, czy, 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 czy osób, które cierpią na choroby, jedzenie takich cukierków to jest bardzo zły pomysł.
Ale gdybyśmy byli w samochodzie i mieli taki cukierek, wzięli go e, do ust, zjedli, a potem nas
A potem kontrola drogowa?
No to mamy, mamy <laughs> jasną odpowiedź, tak, tak będzie.
zatrzyma, zatrzyma policja, to wykaże, że jesteśmy pod wpływem.
Nie każdy będzie tak wyrozumiałym sierżantem jak ja, że puści panią za chwilę bez mandatu. I jeszcze jedno pytanie, bo nie wiem, czy o tym gadaliście, bo ja się tu zajmowałem obsługą pacjentki. O dopaminie było?
Tak, o uczuciu radości.
Tak, y, wspomniałem o dopaminie, ale to też jest dobry wątek, ponieważ to ta dopamina sprawia, że my od tego alkoholu się
Tak.
Mm.
uzależniamy. To znaczy, kiedy my pijemy ten alkohol, dopamina, hormon nagrody się wydziela, nam jest przyjemnie, to my tej przyjemności pragniemy, łakniemy w przyszłości, więc pijemy coraz więcej, tej dopaminy jest coraz więcej, aż w końcu dojdzie do takiego momentu, że bez alkoholu dopamina prawie w ogóle się nie wydziela.
Mhm.
Więc potrzebny jest ten alkohol, żeby nie czuć się lepiej i euforycznie, tylko żeby czuć się normalnie.
Mhm. Zwróćmy się jeszcze do naszej pacjentki, która poddała się temu dramatycznemu badaniu. Czy czujesz się jakoś inaczej niż zanim tu przyszłaś?
E, Trochę. Szczerze mówiąc trochę.
Ja, o, tak?
Nie to, że się czuję pijana, nie, ale czuję wpływ faktycznie tak alkoholu tak trochę na, na głowę.
Upewnijmy się jeszcze tylko teraz na wszelki wypadek. Masz osiemnaście lat.
Mam.
Uff.
I nie pojedziesz teraz samochodem.
Nie, nie pojadę.
Cieszymy się bardzo, jesteś bezpieczna.
Zapytałem o ten wiek nie bez przyczyny, bo tego typu mm, słodycze czasami leżą sobie luzem w domach, czasami dzieciaki sobie to kupują po prostu w sklepie.
Nie ma żadnych zakazów.
Rozumiem, że o ile się no, tym raczej nie upiją w takim rozumieniu potocznym, to ta nawet śladowa ilość alkoholu może być dla młodych umysłów szkodliwa.
Mhm, mhm. Może być, dlatego że te umysły cały czas się rozwijają i tak jak wspomniałem, to alkohol zaburza te połączenia między neuronami, przepływ informacji i te połączenia cały czas się tworzą w ciągu, w ciągu dzieciństwa i w ciągu naszego życia. Zatem jeżeli my przyjmiemy jakąkolwiek dawkę alkoholu, no to on blokuje powstawanie tych połączeń, więc blokuje także rozwój mózgu. A alkohol działa we wszystkich obszarach mózgu, więc de facto wyłącza wszystkie inne funkcje naszych ciał.
Zobaczmy teraz jeszcze ostatnie badanie. Rurka nie będzie zmieniana, bo pani swoimi ustami tylko ją
Bo pani też jest ta sama.
I rurka, i pani.
wykorzystywała. Co prawda ja wcześniej dmuchałem, ale sobie zmieniłem rurkę.
Musimy chwilkę zaczekać, żeby się tutaj nam skalibrowała maszyneria. Proszę sobie już zacząć powoli myśleć o nabieraniu powietrza. Za kilka sekund będziemy mogli zacząć dmuchać.
Napięcie rośnie normalnie.
Uwaga, napięcie rośnie, to trzeba iść do dermatologa. E, uwaga, proszę nabrać powietrza i uwaga, jeszcze nie, teraz. Mocniej. Stałym strumieniem prosimy. Dobra? No i zobaczcie, pani zjadła, połknęła, poleciało jej do brzuszka i już jest dobrze. Rezultat zero, zero, zero.
Jeszcze w, brzuchu, w żołądku nie zadziałało.
Tak, jeszcze nie dostało się do krwi, ale, ale na te cukierki trzeba, trzeba uważać.
Tak jest.
Zobaczcie, co się stało z naszym jajecznym mózgiem.
Ojejciu.
I wyobraź sobie, że teraz wiele osób ma takie mózgi i wciąż funkcjonuje, nie?
Jajecznica.
Tak.
Długotrwałe spożywanie alkoholu przez wiele, wiele lat jest, do, prowadzi do uszkodzeń rzędu piętnaście procent objętości
I to nie jest,
Nie mówiąc, nie mówiąc już o wątrobie też, prawda?
mózgu, która jest nie do odzyskania.
I o innych organach.
Tak, to prawda, oczywiście.
to nie jest straszenie. To jest fakt.
Proszę się trzymać z dala od alkoholu.
To jest fakt.
Bardzo pani Aniu dziękujemy za pomoc.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Do widzenia.
Bardzo ci dziękujemy za spotkanie.